A witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj chciałbym Was powitać w mieście Strasbourg, centrum Strasburga. Ach, to są jasnością i ostrością. Centralny plac, proszę bardzo. Tak to mniej więcej wygląda. Teraz się właśnie udaję pod pomnik jakiegoś na pewno znanego człowieka. Teraz się okaże, jaki to sławny człowiek. Nie no, muszę jakąś chyba kamerę sobie kupić, bo z tym telefonem to nie wyrobię. Coś takiego. Tak to właśnie tutaj wyglądało. Bardzo ładnie jest w tym miasteczku. Miasteczko Strasbourg, Francja. Żegnam.